Rozdział drugi. Nigdy takiej wojny nie było, żeby zwycięzcy szczędzili pokonanych przez wzgląd na ich bóstwa. Ileż to wojen przeróżnych opisanych mamy i przed założeniem Rzymu. Pisarze starożytni nie zgadzają się co daty założenia Rzymu. Według historyka greckiego Timajosa przypada ono na rok osiemset czternasty przed Chrystusem. Varro podaje jako datę założenia Rzymu rok siedemset pięćdziesiąt cztery pięćdziesiąt trzy, Cato siedemset pięćdziesiąt dwa pięćdziesiąt jeden, Fabius Pictor siedemset czterdzieści osiem czterdzieści siedem, a Cincius Alimentus siedemset dwadzieścia dziewięć na dwadzieścia osiem. Założycielem Rzymu i pierwszym królem rzymskim miał być Romulus. I po jego powstaniu i gdy już był potęgą, niechże kto zechce o tych wojnach czyta i niech powie, czy było jakie miasto zdobyte przez obcych najeźdźców tak, żeby zdobywcy oszczędzili tych, o których się z pewnością dowiedzieli, iż się schronili byli do świątyń własnych swych bóstw. Albo czyż którykolwiek wódz barbarzyński rozkazał kiedy, żeby po zdobyciu miasta nie zabijano nikogo z tych, co się w tej lub owej świątyni znajdą? Nie widział li to Eneasz Priama? Eneas, syn Anchizesa i Wenery, bohater trojański, który z płonącej Troi wyratował posągi bóstw opiekuńczych i po długiej tułaczce przybył z nimi do Italii, gdzie stał się protoplastą Rzymian. Poeta rzymski Wergiliusz uczynił go bohaterem swej epopei zatytułowanej Aeneis. Priamus, syn Laomedonta, mąż Heku, Hekuby, ojciec Hektora i ostatni król trojański. Jak na ołtarzach ofiarne ogniska, które sam niecił bogom nieśmiertelnym, teraz krwią kalał, co z ran jego tryska. Czyż to nie Diomedes i Ulisses? Diomedes, bohater grecki pod Troją, syn Tezeusa, króla Argos. Ulisses, grecki Odyseusz, syn Laertesa, król Itaki, najchytrzejszy z wodzów greckich pod Troją. Przygody jego podczas powrotu spod Troi do Itaki przedstawił Homer w epopei pod tytułem Odyseja. Gdy z rąk ich polegli zamkowi strażnicy unoszą skrycie posąg bogini dziewicy ich, świętokradzkie ręce krwią świeżą z zabarwione plamią o zgrozo nałęcz bóstwa i zasłonę. Nieprawdą atoli było to, co w dalszym ciągu czytamy. Zaraz chwiać się poczęła i chylić w swej chwale ufność Greków. Moc prysła, gniew gnał ich bogini. Bo przecież zwycięstwo odnieśli Danaje. Danaje, Danai, jedna z nazw Greków w okresie wojny trojańskiej. Troję Ogniem i mieczem zniszczyli Priama chroniącego się u ołtarzy, rozsiekali i nie dlatego zginęła Troja, że Minerwę straciła. Bo cóż straciła Minerwa, że także zginęła? Chyba strażników. Na to zgoda, bo istotnie, gdyby strażników zabito, można było porwać Minerwę. Bo nie posąg strzegł ludzi, lecz ludzie strzegli posągu. Jakże więc można było utrzymywać wiarę, że posąg zachowa ojczyznę i obywateli, skoro nawet stróżów swoich zachować nie zdołali? Minerwa, staroitalska bogini od drugiego wieku przed Chrystusem, identyfikowana z grecką Pallas Ateną, córka Jowisza, narodzona z jego głowy, bogini dziewica, opiekunka sztuk, patronka wynalazków, wiedzy, mądrości i pracy, a także wojny sprawiedliwej. Pallas Procha, Promachos, wynalazczyni fletu, stworzycielka drzewa oliwnego, poświęcona jej sowa jest symbolem nauk i wiedzy.